Jest wtorek, 7 stycznia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania. W tym roku już pierwsze osoby spełniły swoje marzenia o wygranej w grach Lotto. Już 1 stycznia w miejscowości Góra Puławska padła główna wygrana w Ekstra Pensji. W pierwszym styczniowym losowaniu Eurojackpot gracz w Szczecinie zagrał systemem i trafił m.in. dwie wygrane czwartego stopnia. Łącznie wygrał ponad 830 tysięcy złotych. To się nazywa dobrze zacząć rok. Wynik dzisiejszego losowania Eurojackpot podam za chwilę. W tym roku nie zabraknie promocji w Multi Multi. Najbliższa startuje jutro. Tym razem wszystkie wygrane przy typowaniu 8 liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 56, 1, 64, 19, 42, 47, 14, 31, 72, 20, 33, 27, 22, 71, 54, 65, 58, 25, 5, 41, liczba 41 jest plusem. W Mini Lotto 2 zł można zamienić na nawet kilkaset tysięcy złotych. Wczoraj udało się to graczowi w Rzeszotarach, który zdobył prawie 290 tysięcy złotych. Gratuluję. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 2, 35, 27, 1, 26. Fani Kaskady marzą o 250 tysiącach złotych. Oby w tym roku nie jedna osoba spełniła to marzenie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 19, 22, 3, 2, 24, 16, 4, 18, 8, 21, 7, 5. Ze wszystkich gier Lotto największe wygrane padają w Eurojackpot. W dzisiejszym losowaniu w puli na główną wygraną znalazło się 300 milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 16, 44, 20, 1, 23 oraz 9, 5. Gratuluję wygranych. Wynik losowania i losowanie będą dostępne na lotto.pl. Gracz w Górze Puławskiej wygrał 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat, ale zwiększając stawkę w grze można wygrać nawet 50 tysięcy złotych miesięcznie. Takiej wygranej Państwu życzę. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 34, 4, 35, 15, 12. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra pensji jest liczba 1. W ekstra pensję warto grać z ekstra premią. Wygrana premia wypłacana jest od ręki i może być warta nawet 1 000 000 złotych. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 20, 1, 16, 2, 29. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 2. Pora na losowanie gry, dzięki której w Polsce przybywa milionerów, czy raczej lotto milionerów. Dziś szczęśliwa szóstka może być warta ponad 4 miliony złotych, a ta w Lotto Plus okrągły 1 000 000 złotych. Zapraszam na losowania. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 41, 11, 18, 10, 46, 25. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus.
47, 41, 43, 21, 14, 29. Zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania, które poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Zachęcam do oglądania studia Lotto na lotto.pl i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Wyniki losowań będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie można też grać online, na przykład w Eurojackpot. Już w piątek do wygrania będzie 340 milionów złotych. Dziękuję za wspólny wieczór i życzę Państwu wysokich wygranych.